Królu złoty, to nie tutaj się siedzi, tylko koło choinki.
Oczywiście.
I królowa. Ej.
I tu będziecie teraz siedzieć? Robaki. Robaki.
Szybko, szybko, szybko! Poddajecie się? Uwaga, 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 uwaga!
<laughs> Oszaleni.
Siedzę i królową. Ja jestem królową, on jest księciem.
A co król i królowa robią?
Siedzą sobie na fotelu kupa.
Pośród ogrodu siedzi ta królewska para. Mamy dzisiaj przymusowy dzień wolny, bo zapowiadali śnieg. I jak widzicie, śniegu brak, a dzieci w domu siedzą i się nudzą. I
Tak, bo, ale w weekend będzie śnieg.
nie w weekend, tylko dzisiaj właśnie ma być.
To w nocy.
O godzinie szesnastej ma zacząć padać.
A.
Czyli po południu, Haniu. Usiądź teraz ładnie, Haniu. Dzieciaki tutaj starają się ćwiczyć, bo dzisiaj jest dzień babci, tak? I chcemy im zaś- babci zaśpiewać piosenkę. Spróbujecie zaśpiewać? Na Haniu.
Słoneczko późno dzisiaj.
Kiwi.
Późno dzisiaj.
Kiwi.
Słoneczko Słoneczko późno dzisiaj wstało i było w takim złym humorze.
Kiwi. Stało to im humorze to mu się nie chciało.
Mu się świecić tak nie chciało.
Bo mówi, że
Zimno na dworze, słoneczko
Zimno na dworze,
słoneczko,
nasze rozchmurz się.
nasze buźkę,
bo nie dotrwa
Do twarzy ci tej
twarzy, chmurze,
tej chmurze.
chmurze. Słoneczko nasze rozchmurz się.
se jochmu
Masz ład.
Nasze
Masejowa pobo będzie też.
bo będzie lżej.
A teraz powiemy wszystkiego
A B C
Najlepszego
najlepszego
czego?
i dziadziu.
babciu, dziadziu
Dziadziu i A B C na dziadziusia jest.
i nawet
A B C D F G H I J K L M P Q R S T U V W X Y and Z.
<laughs>
That I want you to me.
Now I know my.
No, I A B C. That I want you to me. Me. Brawo, dziadziusiu.
Możesz powiedzieć.
Dzisiaj robimy kartki na babci, bo jest dzień babci.
Tak, i znaleźliśmy takie, mamy taką książkę, gdzie jest trzysta sześćdziesiąt pięć pomysłów na każdy dzień inna praca. O, proszę bardzo.
Mamo, ja chciałem robić auto.
Mhm. I będziemy robić karteczkę. Hania uwielbia serduszka, więc będziemy robić karteczkę taką chyba z serduszkami. Mamy tutaj bibułę. Co potrzebujemy, Haniu, do tego?
Bibułę i kajtki i, i jeszcze ołówek.
I co jeszcze? I co jeszcze?
I jeszcze kiecki.
Hej!
No, ży
Nożyczki.
i...
Klej.
Tak, właśnie. Hmm. Otworzysz? Ja cię. Dla... No, ale otwórz zupełnie. Stefanku, otwórz tak, o właśnie. Dla babci i dziadzia Stefan. <laughs>
Tylko tak.
Przyjechaliśmy do Louisa po, tap- po klej do tapet i okazało się, że jest dostawa pięknych fikusów. Także będziemy teraz patrzeć, e, który nie jest z dziurami, który jest ładny, który warto. O jajkuś, no to są jakieś dziwne rzeczy na niektórych. Także trzeba posprawdzać. Stefan, jedziesz w dżungli.
Co?
W dżungli jedziesz, tyle kwiatów za tobą jest. Przed chwilą miałam rozmowę z specjalistką od kwiatów, z moją przyjaciółką <laughs> i chciałam się z nią skonsultować, co dany kwiat może, a czego nie może mieć na liściach, żeby móc kupić. No i okazuje się, że naprawdę chyba trafiliśmy na piękną dostawę kwiatów.
No mamo, jest
Także jadą z nami.
to są dwa.
Śnieżny dzień, pustki w sklepach. <laughs>
No to...
Hania, co to pada?
Śnieg!
<laughs>
Ja chcę złapać śnieżynkę, ale nie złapałam.
Jest śnieg, nic nigdy nie widać w aparacie, ale jest. Także nie zdążyliśmy dojechać do domu, a już zaczęło padać. Musimy się spieszyć teraz, znaczy spieszyć powoli,
Tak, bo nie mamy
żeby nie było ślisko, tak?
Tak, i, i nie mamy kwiatka.
No i mamy kwiatka.
Dzień dobry do okna śniegu. Widzicie, to, to jest całe białe?
Aha.
Właśnie to jest śnieg.
Close your eyes, hear the voice within calling.
Nie widać cię.
This heavy load got under your skin.
<laughs> Ale cieszysz się.
All in. You got the white knuckles holding on the tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Round. Moments pass, make this one count. Untie. You're so good.
Dzień dobry, dzień dobry. Widzicie, <laughs> jaki mamy piękny klimat za oknem <laughs> dzisiaj. Zaraz wam pokażę ujęcia z naszego poranka i z naszych zimowych szaleństw na śniegu. Powiem wam szczerze, że naprawdę chyba lepszego <laughs> miejsca do mieszkania nie mogliśmy sobie znaleźć, bo a, mamy najlepszy spot w okolicy do zjeżdżania na sankach i nie tylko, bo w sumie tutaj się zjeżdża na wszystkim. B, przynajmniej raz w roku dzieci doświadczają tutaj tego śniegu i to jest po prostu wspaniałe. Choć pamiętam, że w tamtym roku e, musieliśmy po śnieg e, pojechać. Pojechaliśmy w góry, jechaliśmy cztery godziny, pobawiliśmy się na śniegu dwie, trzy i wracaliśmy kolejne cztery do domu. A w tym roku, <laughs> no w tym roku to my mamy naprawdę wypas, bo dzieciaki idą e, kiedy chcą, wracają do domu na ciepłe kakao, po czym ubierają się, ogrzewają i wychodzą z domu centralnie na górkę. Także No lepszej sytuacji naprawdę nie mogliśmy sobie wymarzyć. Co ciekawe, okazuje się, że nie tylko my do tej górki mieliśmy takie ciągoty zimowe. Całe osiedle, no może nie całe, ale generalnie tutaj e, okolica, osoby z okolicy przyszły zjeżdżać i no, wygląda na to, że każdy to pole golfowe potraktował jako najlepsze miejsce na śnieżne zabawy. Także no, jesteśmy, no, jesteśmy naprawdę w niebo wzięci dzisiaj tą zimową aurą. Zresztą sami zobaczcie.
Jak my teraz pojedziemy do polskiej szkoły?
Your doubts, there's a heart gone out of rhythm in despair. Hell underwater, fire for air. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around.
Golfowy. Chodźmy już! Nie, najpierw jest, potem baja i wtedy pójść. Okej.
You got the white knuckles holding on the tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive.
Hania, przygotowana?
Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around. Look at the colors, colors,
Jaki mamy śnieg!
around. Look at the colors, colors, colors around. Look at the colors, colors, colors.
Popatrz się tutaj. Jak ci się podoba?
<laughs> Robiłeś aniołka?
Tak.
Rzucałeś śnieżką?
Tak.
Jeździsz na sankach?
Tak.
To jest prawdziwa zima, co?
Tak.
<laughs> No pewnie. No to jedziemy.
Dobra, no to dawać.
Uwaga. Ready? Steady. Go! I tak to się kończy, jak się ma najlepszą górkę w okolicy. Gorące kakao właśnie było wypite przez kolegów, koleżanki. A, to jest kakao truskawkowe. Wiem, że właśnie nie widać, że to kakao, a po prostu mamy truskawkowe. No i dziewczyny poszły dalej sobie zjeżdżać, a my zrobiliśmy przerwę i wracamy do domu na chwilę się trochę ogrzać. Go! Yeah! Good job! Uch, ależ mamy dzisiaj dzień z przygodami e, i taki intensywny dzień, bo po pierwsze na, na początku oczywiście harce na śniegu, które wiadomo, jak wiadomo są dość męczące, bo i zimno, i wchodzenie pod górkę, i zjeżdżanie, no to e, trochę energii na to idzie. A teraz właśnie mój Olek zabrał się za tapetowanie pokoju Hani, a ja zaraz zabieram dzieciaki jeszcze na e, spacer, bo chcemy tutaj sobie pochodzić i zaczerpnąć tej zimowej atmosfery jeszcze więcej. Może uda nam się zrobić bałwana, <laughs> także zabieram dzieciaki i jeszcze wam pokażę, jak tam temu mojemu Olkowi idzie. Ach, dodatkowo jeszcze jutro Hania ma pierwszy swój konkurs gimnastyczny, także jeszcze ćwiczenia od wczoraj tutaj trwają i przypominanie sobie układu, także dzieje się. O proszę, tutaj kadr ustawiony i nagrywam. Tak wygląda właśnie backstage <laughs> sytuacji. Nagrywamy tutaj jednym aparatem to, co się dzieje w środku. O, już wymierzyłeś wszystko, o, już pociąłeś nawet.
No jedną na razie.
Okej. Okay. Czyli tniesz teraz na kawałki, tak?
Tak.
No i taka jest oto tapeta. Tapeta przyjechała z Polski i będzie zdobić jedną ścianę, właśnie tą tutaj. I ten fragment, w sensie tą tapetę chcemy jeszcze wykorzystać potem na łóżeczko. Tutaj na tą część i na tą. Może jeszcze coś więcej nią wytapetujemy, bo okazuje się, że troszeczkę nam jeszcze jej zostanie. Także Będziemy pewnie korzystać z tych zasobów do różnych rzeczy. Ten projekt jest o tyle łatwiejszy niż ten nasz przedpokój, że no, nie ma tutaj jakichś dodatkowych utrudnień w postaci zagięć, w postaci drzwi, kontaktów. Jest jedynie tam jeden kontakt. Długo, długo szukałam tapety odpowiedniej do Hani pokoju i żadna tapeta Hani się nie podobała. Ja w sumie też nie byłam do żadnej tak bardzo przekonana. A ta naprawdę jest taka wdzięczna. Super jest fajny ten motyw.
Innego.
Jaki śliczny!
I
I tu Hani.
A tutaj Stefana.
<laughs> I tutaj Stefana.
Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long on unresolved questions holds you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on
Proszę pan bałwan Stefan.
and on.
Tak, to helikopter. Oczek, trzeba, no tak, jeszcze trzeba oczka zrobić. My zrobiliśmy z listków.
On and on. I'm driving in my car, the road is long and full of dust. The landscape changes around me, on and on, I feel I must. Whatever happened to me, happened for my highest good. I read that in so many books, now it's almost understood. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on. On and on. Seagulls fly around
Ależ przyjemny spacer. Hani było zimno, poszła do domu. Ja zostałam ze Stefankiem i sobie chodzimy po ścieżkach, które na co dzień nie są dostępne. No jest naprawdę mega przyjemnie, mroźno, ale bez przesady, bo jest minus dwa stopnie. Także naprawdę <laughs> super przyjemny spacer i cudowny dzień. Bardzo, bardzo wyjątkowy. A wiesz, Stefanku, jak przyjdziemy do domu, to możemy się znowu napić kakao. Chciałbyś?
Nie, tak. No nie chcę napić kakao.
<laughs> Nie chcesz kakao?
No już.
Już nie.
To się na długi.
A i wiesz, jak przyjdziemy do domku, to tatuś już może ma, będzie miał wytapetowane połowę pokoju od Hani. Musimy sprawdzić, jak to teraz wygląda.
Może już całe wytapetowane.
W, już całe może wytapetowane. No nie wiadomo, może mu szybko poszła ta praca. Zobaczymy.
No. Nie, a ja, ty może śpiewa i ja śpiewam.
Dobra, to trzy, cztery razy.
Panie Janie, Panie Janie, Panie wstań, Jano wstań, wszystkie dzwony biją, wszystkie
Pa. Lano, wstań.
Wszystkie dzwony biją.
dzwony biją, bim bam bom, bim bam bom,
Babo, bim ba.
Ale ślicznie, dobrze.
bam bom.